Adam Koessler to ojciec bardzo chorej dziewczynki, który został rozdzielony z córką i staje przed perspektywą odsiadki. Jego dwuletnia córeczka cierpi na nerwiaka zarodkowego, rodzaj raka, który często dotyka dzieci poniżej drugiego roku życia. Jej szanse na przeżycie ocenia się na pięćdziesiąt procent. Jej ojciec zaczął podawać córce kontrolowane ilości oleju z konopi, by uśmierzyć efekty uboczne radio i chemioterapii. Według Adama dziewczynce powrócił apetyt i wzmocniła nieco organizm. Była też bardziej chętna, by spędzać czas na dworze zamiast leżeć całymi dniami w łóżku. Ale tydzień temu Adam został aresztowany po odwiezieniu córki do szpitala. Oskarżono go o podanie niebezpiecznej substancji osobie poniżej szesnastego roku życia. Stan zdrowia dziewczynki po odstawieniu oleju pogorszył się i musiała być hospitalizowana. Kilka dni temu Adamowi umożliwiono kontrolowane wizyty, podczas których będzie mógł zobaczyć się z córką. Ale podczas ostatniej próby zobaczenia się z córką pomimo przejechania czterech godzin drogi, szpital nie pozwolił ojcu na wizytę. Adam stanie przed sądem pod koniec tego tygodnia.